Naszym gościem w studiu jest Jacek Sadowski, w studiu, ale oczywiście na łączach. Jacek Sadowski, prezes Demo Effective Launching. Witam bardzo serdecznie.
Witam, witam.
Panie Jacku, e, chciałoby się powiedzieć, że w oczywisty sposób e, pierwsze do ścięcia są wydatki luksusowe, kiedy prowadzimy biznes e, w kryzysie. No, a takim wydatkiem luksusowym jest komunikacja. No, ale pan przekonał mnie, kiedy rozmawialiśmy przed naszą, naszym spotkaniem w studio, że ten kryzys jest inny od innych. To teraz proszę wytłumaczyć, dlaczego on jest inny i co z tego wynika dla komunikacji.
W tym pytaniu dał pan dwie tezy, których bym chciał się odnieść do obydwu. Produkty luksusowe i komunikacja i w ogóle komunikowanie się.
Znaczy komunikacja jako produkt luksusowy.
To tak. Tak, to tutaj zwracam uwagę, że komunikacja nie jest produktem luksusowym, a szkoda, dlatego że w kryzysie produkty luksusowe sprzedają się dobrze. To tak na, na marginesie, e, akurat te produkty najmniej dostają e, od kryzysu e, po głowie.
Prawda.
Ale to myślę, że wrócimy do tego, dlatego że po raz pierwszy jestem na Biznes dwadzieścia cztery, który e, taką platformą dotarcia do klientów e, niekryzysowych, czyli luksusowych jest. Także tak na marginesie witam i gratuluję e, otwarcia stacji, która dzisiaj jest bardzo potrzebna. A dlaczego jest bardzo potrzebna? Ano dlatego, że my mówimy, że nie mamy do czynienia z kryzysem, ale mamy do czynienia ze zmianą. Olbrzymią zmianą. Dlaczego? Dlatego, że nałożyły się dwie rzeczy. Pierwsza to kryzys, który znamy już. Parę kryzysów żeśmy przeszli. My trzydzieści lat jesteśmy na rynku, trzydzieści lat wprowadzamy produkty na rynek i obserwujemy, jakie trendy, jakie procesy zachodzą. W związku z tym tych kryzysów mieliśmy kilka i tutaj jakby jest proste do przewidzenia, co się stanie. Ano stanie się to, że rynek będzie mniejszy. My, my kryzys porównujemy do samochodu czy wyścigu na, wy, na wirażu. W zależności od kategorii ten wiraż będzie ostry i z tego wirażu tylko połowę samochodów przejedzie, a w niektórych kategoriach, które mniej są wrażliwe na, na ten właśnie kryzys, który jest teraz, tych, tych samochodów wypadnie mniej, może dziesięć procent, tak? Także wiadomo jest, że za miesiąc, za dwa rynek nie będzie wyglądał tak jak teraz, czyli będzie mniej pieniędzy na każdym rynku, ale też będzie mniej konkurencji. E, I ci, którzy już pierwsze opanowali tą trudną sytuację i przetrwają do momentu odbicia, będą mieli olbrzymią szansę szybko wystartować. Ale żeby szybko wystartować, trzeba się szybko do tego przygotować i wziąć pod uwagę te zmiany, które są przed nami, tak? Także już dzisiaj trzeba myśleć o tym, żeby wystartować albo w tym momencie, albo zaraz za chwilę. E, to jest pierwsza sprawa. Natomiast dlaczego jest inny kryzys? My uważamy, że mamy dwie rzeczy. Kryzys wirusowy I wirus kryzysu. O, tak bym powiedział. Wirus kryzysu, czyli panika, która została wywołana, która wpłynęła na, na nas i sytuacja, że przez dwa miesiące nie było czegoś takiego nigdy jeszcze do tej pory i mam nadzieję, że nigdy nie będzie, że ludzie są zamknięci w izolatce przez dwa miesiące. Co to znaczy dla nas, czyli marketerów, dla tych, którzy będą pro-, proponowali im produkty? To, że po dwóch miesiącach wchodzimy do życia na nowo. Zaczynamy się uczyć żyć na nowo. Co to znaczy? To znaczy, że układamy swoje procesy, między innymi zakupowe, ale w ogóle wszystko, co jest związane z życiem, od nowa.
Ale czy to znaczy, że jak pójdziemy do tego samego sklepu, to zobaczymy go w inny sposób i sięgniemy na inne półki niż sięgaliśmy do tej pory?
Czy zupełnie inaczej. My naście lat temu, jak wprowadzaliśmy soki, mleka, jogurty, co nam bardzo pomogło wtedy, między innymi nowe opakowania, tetrapaki i tak dalej, to, że ludzie z małych sklepików weszli do sieci. W związku z tym nie robili tak jak zwykle, że sięgają do ręki, wrzucają do koszyka, tylko nagle weszli w nową przestrzeń, zaczęli oglądać, gdzie ja jestem, gdzie jest mój produkt, który ja lubię, a może jest coś innego. Ludzie są otwarci na nowości. To jest czas na zmiany. To jest czas na zmiany w głowach, na układanie sobie na nowo i ci, którzy to wezmą pod uwagę i wykorzystają albo no, zadbają o to, w ten nowy proces wepną się, tak, ze swoimi produktami.
No dobrze, ale czy to jest kwestia tego, żeby podtrzymać dotychczasową komunikację, czy to jest kwestia wymyślania komunikacji od nowa? W sensie e, producent powinien powiedzieć, e, hej, jestem dokładnie tym samym, w tym samym miejscu i czekam na ciebie po kryzysie, tak jak byłem dla ciebie przed kryzysem, czy powinien powiedzieć, opowie- opowiedzieć jakąś zupełnie nową historię swoim potencjalnym klientom, bo być może, nie wiem, może będzie miał nowych.
I to jest kluczowa rzecz. Każdy produkt co trzy lata, w zależności od branży, są branże, które co roku trzeba robić audyt brandingowy, czyli produktu i komunikacji. Zaznaczam, brandingowy, czyli produktu, co nasz produkt, jak, co nasz produkt daje konsumentowi i komunikacji. Branding to są te dwie rzeczy, nie tylko mówienie o, o reklamie. Także to jest moment, jak normalnie jest co trzy lata, tak jak mówię, co dwa lata trzeba zrobić sobie taki audyt, na ile rynek się zmienił, żeby się dostosować. Tak dzisiaj my mówimy w demo takie hasło, że dzisiaj wszyscy jesteśmy launcherami, czyli wszyscy na nowo wprowadzamy swoje produkty. Czyli na nowo musimy się zastanowić, czy mój produkt zaspokoi nowe potrzeby, jakie będą mieli moi konsumenci. Pierwsza podstawowa sprawa. To, że mieliśmy jakieś udziały, to, że nasz produkt się sprzedawał, teraz na tyle ta zmiana zaszła, że musimy zadać sobie to pytanie. Mało tego, Procesy zmiany zachodziły już cały czas, tak? Widzieliśmy te zmiany. Mało tego, no wiedzieliśmy, że będzie kryzys, tak? My w kilku strategiach zaplanowaliśmy kryzys na przełom dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty rok. To było wiadome we wielu wskaźnikach. Natomiast to, że tak szybko ten kryzys przyszedł, to, że ludzie są w izolacji, tego nikt nie przewidział. I teraz, żeby to wykorzystać, musimy zastanowić się nad, jakie zmiany będą w naszej branży. I tu, branży. I tutaj odniosę się do waszej telewizji po raz drugi, ale należy wam się to. Weszliście w genialnym momencie. Dlaczego? Dlatego, że teraz taka informacja biznesowi jest potrzebna. To, co powiedzieliście przed chwilą o cenach zboża. Co to znaczy? To znaczy, że będą inne warunki na, na wielu, wielu rynkach.
No dobrze. Ale ja się, ja się czuję trochę skrępowany, kiedy mówimy o nas, więc może przejdźmy do innej kwestii.
Tak?
Które branże pańskim zdaniem będą najbardziej teraz potrzebowały tej zmiany? Znaczy w sensie, u kogo zmieni się najmocniej?
Wow. E, znaczy tak, pierwsze to na pewno, może ja powiem inaczej, grupami e, produktowymi. Czyli mamy turystykę, która siadła całkowicie i lotnictwo, które siadło.
Mhm. Okej.
Co to znaczy? To znaczy, że knajpy w Krakowie i w dużych miastach, gdzie turystyka ważyła w tym biznesie, spadną w dół. Wynajem mieszkań krótkoterminowych spadnie w dół. Dzisiaj już można za siedemset złotych w super miejscu wynająć w Krakowie mieszkanie. I to przez długi czas się nie zmieni, bo wiemy o tym, że ludzie będą bali się jeździć, e, samolot, przepraszam, latać bardziej, będą bali się latać.
No dobrze. Ale co komunikacja może z tym zrobić?
E, komunikacja, zaraz. Zanim coś powiemy, musimy przeanalizować, na ile nasz produkt się zmienił, czyli jeżeli mamy hotel, to musimy się zastanowić, na ile nasza branża się zmieni, jak ona będzie wyglądała przez następne pół roku i rok, to już można przewidzieć. Wiadomo, że, że spadnie. Ona spadnie w zależności od kategorii albo dwadzieścia procent, albo nawet pięćdziesiąt procent. Pytanie w naszej kategorii, ile to będzie i co my musimy zrobić, jeżeli ten rynek spadnie nawet o pięćdziesiąt procent. Jak my musimy obniżyć koszty, jak my musimy się komunikować, bo będziemy mieć innych klientów, nie tylko mniej, możemy mieć, możemy mieć więcej klientów. Jeżeli zmienimy nasz produkt, jeżeli zmienimy naszą komunikację. Taki przykład knajp, tak, które, te, które szybko przerzuciły się na dowóz, znam takie, które zwiększyły obroty. Tak? Tak, takich przykładów jest, jest wiele, gdzie szybko, szybkie zmiana produktów i zmiana komunikacji yy, zwiększa obroty, bo pamiętajmy o tym. Komunikacja jest tylko narzędziem do tego, żeby powiedzieć o swoim produkcie konsumentowi. Także kluczową rzeczą jest produkt i to, co my dajemy i czy to, co my dajemy, jest konsumentowi potrzebne, czy trafiamy w jego potrzebę. W związku z tym podstawową rzeczą jest analiza zmiany potrzeb w kryzysie.
Jasne. Czego będą chcieli ludzie, którzy zakończą ten social distancing? Pewnie będziemy jeszcze niejednokrotnie wracać do tego pytania. Bardzo serdecznie dziękuję.
Jacek Sadowski, Demo Effective Launching, prezes i założyciel firmy, był gościem Biznes dwadzieścia cztery w końcu dnia, na koniec programu.
Dziękuję, pozdrawiam i życzę wszystkim powodzenia w nowych czasach.
Dziękujemy bardzo serdecznie.